W tym roku Porsche świętuje kilka okrągłych rocznic związanych z urodzinami swoich legendarnych już modeli. Obchodzimy więc 60-lecie 911 Targa, 40-lecie niezwykłego 959, 30-lecie 993 Turbo i wreszcie 25-lecie chyba najbardziej radykalnego modelu w ofercie marki, jakim jest Carrera GT. Każde z tych aut to osobny rozdział w historii motoryzacji, a razem tworzą opowieść o marce, która od zawsze wyznaczała kierunki rozwoju sportowych aut.
Witamy na kanale YouTube magazynu Classicauto.
Zacznijmy zatem od najstarszej w tym gronie, Targi, która oficjalnie zadebiutowała jesienią 1965 roku na salonie samochodowym we Frankfurcie. W tamtym czasie było to coś zupełnie nowego. Ani kabriolet, ani coupé, ale właśnie Targa. Dlaczego Porsche zdecydowało się na taki ruch? W połowie lat 60. w Stanach Zjednoczonych zaczęto dyskutować nad zakazem sprzedaży kabrioletów ze względu na kwestie bezpieczeństwa. Porsche, które mocno polegało na rynku amerykańskim, musiało znaleźć rozwiązanie. Zamiast zrezygnować z otwartej wersji, wymyślono konstrukcję z charakterystycznym, sztywnym pałąkiem bezpieczeństwa. Tak powstała Targa. Półotwarta, półzamknięta. A przy okazji jedna z najbardziej charakterystycznych odmian 911. Nazwa pochodzi od wyścigu Targa Florio, gdzie Porsche odnosiło triumfy. Miała podkreślać sportowy charakter auta i przywoływać skojarzenia z włoską pasją do jazdy.
Défenseur ardent de la cause de la Targa Florio, le maire d'Etcherdai, M. Paso Totti, allie la parole au geste.
Pierwsza Targa była absolutnie unikalna. Charakterystyczny stalowy pałąk bezpieczeństwa, zdejmowany panel dachowy i miękka, przezroczysta tylna szyba z tworzywa. Dopiero po kilku latach Porsche zmieniło ją na stałą szybę ze szkła. Linia nadwozia? Typowa dla 911 tamtej epoki. Smukła, elegancka, z długą maską i charakterystycznym tyłem. Ale dzięki dachowi i pałąkowi Targa wyróżniała się jeszcze bardziej. Była czymś świeżym i futurystycznym. Sercem modelu pierwotnie był klasyczny silnik typu bokser o pojemności 2 litrów, chłodzony powietrzem. W zależności od wersji rozwijał od 110 do 130 koni mechanicznych. Dziś to mogą być wartości skromne, ale w latach 60. w lekkim, ważącym niespełna 1100 kg samochodzie dawały świetne osiągi i niesamowitą frajdę z jazdy. Z czasem paleta silników została uzupełniona o mocniejsze warianty sześciocylindrowe, w tym Carrerę 3.0 o mocy 200 koni z rocznika 1976 w kolorze Speedway Green, którą miałem okazję jeździć na oficjalnych urodzinach modelu.
To samochód, który nie wybacza błędów, tak jak współczesne auta. Trzeba prowadzić go z głową. Ma lekki przód, ciężki tył, charakterystyczną nadsterowność. Ale kiedy nauczysz się z nim współpracować, daje poczucie więzi, którego nie da się porównać z niczym innym. No i ta atmosfera jazdy z otwartym dachem, zapach powietrza, dźwięk silnika odbijający się od pałąka, to doświadczenie, które sprawia, że rozumiesz, dlaczego Targa stała się ikoną. Przeskakujemy teraz w lata 80., kiedy to Porsche postanowiło stworzyć samochód, który przesunie granice możliwości, nie tylko swoich, ale całej motoryzacji. Tak narodziło się Porsche 959. Technologiczny pokaz siły. Auto, które było dekadę do przodu względem konkurencji. Zadebiutowało w 1985 roku jako samochód homologacyjny dla grupy B, tej samej, w której królowały legendarne rajdówki jak Audi Quattro S1 czy Lancia Delta S4. Ale w odróżnieniu od nich Porsche stworzyło coś więcej. Super samochód, który równie dobrze czuł się na torze, na ulicy, jak i na pustyni. Przypomnę tylko, że w 1986 roku 959 triumfowało w rajdzie Paryż-Dakar. Patrząc na 959 dziś, łatwo zapomnieć, że to samochód z lat 80. Jego linia była futurystyczna, ale jednocześnie wyraźnie inspirowana klasyczną 911. Charakterystyczny tył ze zintegrowanym spoilerem to rozwiązanie aerodynamiczne, które Porsche stosuje w różnych formach do dziś. 959 może pochwalić się współczynnikiem oporu powietrza równym 0,31 i zerową siłą nośną nawet przy dużych prędkościach. Wersja standardowa, Comfort, miała regulowane zawieszenie, klimatyzację, luksusowe wykończenia. To czerwone cudo, które widzicie na zdjęciach, to Porsche 959 Sport, czyli 959S, które powstało w zaledwie 29 egzemplarzach. Usunięto z niego luksusowe dodatki, obniżono masę o imponujące 100 kg, a silnik podkręcono o 65 koni mechanicznych do 515 koni. To była czysta esencja. Auto stworzone dla purystów, którzy chcieli maksymalnych osiągów. Wnętrze? Proste, ale ergonomiczne. Wersja Sport to było Porsche w czystej formie. Nie dla komfortu, a dla osiągów.
Auto było technologicznie kosmiczne jak na połowę lat 80. Napęd na cztery koła z systemem Porsche Steuerkupplung, będącym prekursorem dzisiejszego PDK, umożliwiał płynne rozdzielanie momentu obrotowego między osiami. Silnik? Sześciocylindrowy bokser o pojemności 2,85 litra z podwójnym turbodoładowaniem. Wywodził się z jednostek wyścigowych 956 i 962. W wersji Sport prędkość maksymalna wzrosła do 339 km na godzinę. To czyniło 959S najszybszym samochodem świata w momencie premiery. Do tego zawieszenie z możliwością regulacji prześwitu i amortyzacji w wersji Comfort. Felgi z magnezu, opony Runflat Pirelli specjalnie opracowane do tego modelu, a także zaawansowana elektronika sterująca napędem. Coś, co 40 lat temu wydawało się istnym science fiction. Jak jeździ Porsche 959 Sport? Brutalnie i bezlitośnie. Silnik turbo reaguje z lekkim opóźnieniem, ale kiedy turbosprężarki się budzą, eksplozja mocy wciska w fotel jak katapulta. Manualna skrzynia biegów z 6 przełożeniami wymaga precyzji, a napęd na 4 koła daje poczucie pewności nawet przy ogromnych prędkościach. Co ciekawe, mimo ogromnej mocy i technologii 959 nigdy nie odcina kierowcy od drogi. To wciąż analogowa bestia wymagająca szacunku i umiejętności, ale jednocześnie bardziej przewidywalna niż większość rywali z epoki. Porsche 959 często nazywa się ojcem wszystkich nowoczesnych supersamochodów. To auto pokazało, jak wielką rolę mogą odegrać elektronika, aerodynamika i napęd na cztery koła. To także bezpośredni przodek współczesnych 911 Turbo czy 918 Spider. Bez 959 nie byłoby ich takimi, jakie znamy. W latach 1986-1988 wyprodukowano 292 egzemplarze 959. Wspomniałem, że bez 959 nie byłoby współczesnych 911 Turbo i oczywiście nie byłoby ostatniego 911 Turbo chłodzonego powietrzem, czyli generacji 993, która w tym roku obchodzi 30. urodziny. Doprecyzuję odrobinę, bo oczywiście 993 debiutowała w 1993 roku, ale Turbo pojawiło się właśnie w 95 i było przełomowe. Po raz pierwszy zastosowano w 911 podwójne turbodoładowanie oraz stały napęd na cztery koła. To była odpowiedź na rosnące oczekiwania klientów i konkurencję, ale też krok w stronę przyszłości marki.
Pod względem wyglądu 993 Turbo wyróżniały muskularne nadkola i charakterystyczny spoiler tylny, który nie tylko zdobił, ale przede wszystkim dbał o chłodzenie silnika. Wnętrze klasyczne, ergonomiczne, z 5 zegarami i perfekcyjną pozycją za kierownicą. To połączenie elegancji z czystym DNA Porsche. Sercem 993 Turbo był sześciocylindrowy bokser 3.6 chłodzony powietrzem z podwójnym turbodoładowaniem. Moc 408 koni mechanicznych. Przyspieszenie od 0 do 100 km na godzinę w 4,5 sekundy. Prędkość maksymalna 290 km na godzinę. Napęd na 4 koła zapewniał pewność prowadzenia, a nowe zawieszenie dawało stabilność, o której wcześniejsze generacje mogły tylko marzyć. To był samochód, który łączył brutalną moc z codzienną użytecznością. Coś, co stało się znakiem rozpoznawczym wszystkich kolejnych turbo. Za kierownicą 993 Turbo czujesz, że to wyjątkowe auto. Silnik wciąż ma charakter chłodzonego powietrzem boksera. Surowy, pełen emocji, ale dzięki podwójnemu turbo moc pojawia się płynnie. Auto jest dużo łatwiejsze w prowadzeniu niż wcześniejsze generacje 911 Turbo. To samochód, który daje poczucie pewności, a jednocześnie pozwala poczuć czystą dynamikę jazdy. Dźwięk, zapach, wibracje to esencja klasycznego Porsche w nowoczesnym wydaniu. W latach 1995-1998 Porsche sprzedało 6001 egzemplarzy tego modelu, a 911 Turbo z napędem na wszystkie koła zapisało się w historii sprzedaży. Rok po zakończeniu produkcji ostatniego ochłodzonego powietrzem turbo, zielone światło otrzymał projekt, który wieńczy dzisiejszą moją opowieść. Auto, które w świecie super i hiper samochodów jest tym, czym Stradivarius w świecie muzyki. Unikalne, bezkompromisowe i, jak wielu uważa, ostatnie prawdziwe analogowe Porsche. Tak, chodzi o Carrerę GT, zaprezentowaną oficjalnie 28 września 2000 roku podczas salonu samochodowego w Paryżu. Nadwozie i podwozie typu monokok zostały wykonane z włókna węglowego i tworzywa sztucznego wzmocnionego włóknem węglowym. Lekkie rozwiązania obejmowały kokpit z fotelami z włókna węglowego i kewlaru oraz elementy z włókna węglowego i magnezu. Aerodynamika z dyfuzorem i automatycznym tylnym skrzydłem stanowiła rozwiązanie wyścigowe, podobnie jak regulowane zawieszenie. Silnik umieszczony centralnie został pierwotnie opracowany dla Le Mans, o czym świadczy maksymalna prędkość obrotowa 8000 obrotów na minutę. Ma kompaktowe wymiary i waży zaledwie 165 kg. Został on połączony ze specjalnie opracowaną poprzeczną sześciobiegową skrzynią biegów. Robi wrażenie?
Produkcja seryjna wystartowała w 2003 roku, a samochód stał się ikoną. Wyprodukowano zaledwie 1270 egzemplarzy. Każdy z nich budowany ręcznie w fabryce w Lipsku. Carrera GT była i jest samochodem bez kompromisów. Karbonowe nadwozie, ceramiczne hamulce, manualna skrzynia biegów. W czasach, kiedy konkurencja już eksperymentowała z sekwencyjnymi automatami, Porsche dało kierowcy sześciobiegowy manual i wymagający bezlitosny charakter. Stylistycznie Carrera GT to majstersztyk. Charakterystyczne wloty powietrza, długie linie i ten rozpoznawalny, chowany spoiler z tyłu. Każdy element jest podporządkowany aerodynamice i wydajności. W środku minimalistycznie, ale i luksusowo. Najbardziej znany detal? Drewniana gałka zmiany biegów. Nawiązanie do Porsche 917 z lat 70. To samochód, który wymaga od kierowcy absolutnego skupienia. Nie ma tu elektroniki, która wyręczy cię w prowadzeniu. Zero ESP. Tylko ty, silnik V10 i manualna skrzynia. Silnik brzmi tak, jakby krzyczał prosto z toru Le Mans. Wysokoobrotowy, surowy, piekielnie głośny. Przyspieszenie 0-100 km na godzinę w 3,9 sekundy. Prędkość maksymalna ponad 330 km na godzinę. Ale te liczby to tylko część historii. Najważniejsze są emocje, a tych Carrera GT dostarcza w każdej sekundzie. Jazda tym samochodem to doświadczenie niemalże fizyczne. Sprzęgło jest ciężkie i wymaga precyzji. Hamulce ceramiczne błyskawicznie reagują, a każdy ruch kierownicą przenosi się natychmiast na koła. To auto nie wybacza błędów, ale nagradza kierowcę czystą, mechaniczną przyjemnością. Już samo zajęcie miejsca w Carrerze GT to przeżycie. Nisko, blisko asfaltu, otoczony karbonem, surową techniką. A jeśli obok siada Walter Röhrl, legenda rajdów i człowiek, który współtworzył charakter tego samochodu, to wiesz, że zaraz wydarzy się coś absolutnie wyjątkowego. To, co robi największe wrażenie z fotela pasażera, to nie sama prędkość, choć ta jest imponująca, to precyzja. Walter prowadzi samochód tak, jakby był jego naturalnym przedłużeniem. Każdy ruch kierownicą, płynny, dokładny, bez najmniejszego szarpnięcia, zmiany biegów, szybkie, zdecydowane, hamowania punktowe, z chirurgiczną precyzją. Carrera GT w rękach przeciętnego kierowcy potrafi być bezlitosna. To auto bez systemów wspomagających wymagające ogromnego respektu, ale obok mistrza czuć, że właśnie tak miało być.
Walter brał udział w setkach godzin testów tego samochodu, dopracowując jego zachowanie na granicy przyczepności. I kiedy patrzy się na niego w akcji, rozumiesz, że to on nadał Carrerze GT charakter. Surowy, dziki, ale jednocześnie opanowany, jeśli tylko wiesz, jak się z nim obchodzić. Dla mnie to nie była zwykła przejażdżka. To było spotkanie z historią, z samochodem, który stał się legendą i człowiekiem, który pomógł tę legendę stworzyć. Walter Röhrl i Carrera GT. Duet, który na zawsze pozostanie symbolem czystej, nieokiełznanej motoryzacji. Dziś, 25 lat po premierze, Carrera GT uważana jest za jeden z ostatnich wielkich supersamochodów ery analogowej. Bez turbosprężarek, bez hybryd, bez elektroniki. W czasach, kiedy współczesne Porsche 918 Spyder czy Taycan pokazują przyszłość, Carrera GT przypomina nam o tym, czym była przeszłość. Czystą radością z jazdy zaklętą w karbonie i metalu. Dla kolekcjonerów Carrera GT jest jak bilet wstępu do ekskluzywnego klubu. Dziś jej wartość rynkowa sięga nawet kilku milionów euro, ale wartość emocjonalna jest nie do policzenia. Cztery jubileusze, cztery zupełnie różne samochody i cztery historie, które pokazują, czym naprawdę jest Porsche. Od rewolucyjnej Targi przez futurystyczne 959, kultowe 993 Turbo, aż po bezkompromisową Carrerę GT. Każdy z tych modeli wyznaczał nowe granice. Łączy je jedno: pasja do tworzenia samochodów, które budzą emocje i zostają w pamięci na całe życie.
Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classicauto, zapraszamy na stronę www.classicautomag.pl sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.